Co jest? Kurwa, wiedziałem.
Dokumenty samochodu, paszport, prawo jazdy, proszę. Do kogo należy samochód?
Przyjaciel matki pożyczył, żebym skoczył do domu na dwa dni. Pojutrze wracam.
Nazwisko właściciela.
<laughs> Tam pisze.
Mówi się, jest napisane. Nie uczyli w szkole? Czy zgłasza pan jakieś towary do oclenia?
Nie, nic takiego nie.
Proszę zjechać tam na bok i przygotować bagaże do kontroli.